Apokalipsa dzień po dniu. Odziedziczyć wszystko. Zwycięzca odziedziczy to wszystko i będę mu Bogiem, a on będzie mi synem. Apokalipsa, rozdział dwudziesty pierwszy, wiersz siódmy. Początkowo słowa te mogą wydawać się zniechęcające. Zwycięzca, który wierny chrześcijanin nie zmaga się bowiem z grzechem, wadami czy przywarami charakteru. Kto z nas nie padał u stóp ukrzyżowanego Chrystusa, żałując za swoje występki? Czy jest wśród nas ktoś, kto nie utożsamia się ze słowami apostoła Pawła z siódmego rozdziału listu do Rzymian? Nie czynię bowiem dobra, którego chcę, ale czynię właśnie zło, którego nie chcę. Jeżeli zaś czynię to, czego nie chcę, już nie ja to czynię, ale grzech, który we mnie mieszka. Rzymian siedem, dziewiętnaście i dwadzieścia. Biblia zawiera jednak wiele wspaniałych i cennych obietnic mówiących o tym, że możemy odnosić zwycięstwa i być zwycięzcami. Możemy być nimi w Jezusie, nawet w upadłym stanie, jako zawsze potrzebujący łaski grzesznicy. Pokusa nie nawiedziła was większa od tej, która zwykła nawiedzać ludzi. Wierny jest Bóg i nie dozwoli was kusić ponad to, co potraficie znieść, lecz zsyłając pokusę, równocześnie wskaże sposób jej pokonania, abyście mogli przetrwać. Pierwszy Koryntian dziesięć, trzynaście. Zobacz także pierwszy Koryntian piętnaście, siedemnaście, Filipian cztery, trzynaście. Możemy więc być zwycięzcami. Dzięki działającej w nas Bożej łasce możemy stać się nowymi ludźmi w Chrystusie. Jeżeli więc ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne minęło, a oto wszystko stało się nowe. Drugi Koryntian pięć, siedemnaście. Który chrześcijanin nie doświadczył w pewnym momencie działającej w nim przemieniającej mocy Chrystusa, dającego mu nowe serce, będące w stanie kochać Boga i innych ludzi? To wszystko stanowi część pakietu, który obejmuje moc opierania się pokusie. Jednak, jak wszyscy wiemy, czasami nawet zwycięzcy upadają. Kto z nas jest wszystkim, czym możemy być w Jezusie? Kto może powiedzieć, że sam z siebie, bez sprawiedliwości Chrystusa pozostaje bez winy i skazy? Bez wątpienia, nawet zwycięzcy potrzebują dziś sprawiedliwości Jezusa, który uczynił dziećmi Bożymi tych, którzy wierzą w imię Jego. Jan jeden, dwanaście. Zjednoczmy serca w modlitwie. Panie, tak bardzo dziękuję Ci za okrycie mnie sprawiedliwością Chrystusa, a także za Jego moc, aby uczynić mnie nową osobą w Nim. Do dalszego studiowania. Psalm czterdziesty, wiersz ósmy, Apokalipsa, rozdział drugi, wiersz siedemnasty, Pierwszy list Jana, rozdział drugi, wiersz pierwszy.